Dzień dobry, nie kłamałem. Rzeczywiście skończyliśmy blacharkę i przewiozłem Forda G P W dla muzeum do prostoty Trójmiasta na ostatnie oczyszczenie. Pojazd tutaj zostaje, rama nadwozie, rama szyby, ramka wewnętrzna, przednie błotniki, które będziemy dopiero naprawiać. I co? Maska, grill, to są rzeczy, które tutaj zostawiamy. Rafał wykonał jeszcze ostatnie poprawki blacharskie, tak żebyśmy wszyscy byli z tego zadowoleni. Ja te części tutaj zostawiam, w przyszłym tygodniu je odbieram. Znaczy dla Was to będzie chyba jeszcze ten sam odcinek nawet, ale nagrywamy to przed weekendem, czyli wczoraj była premiera poprzedniego odcinka, więc po weekendzie to odbieram i rozpoczynamy kładzenie tutaj podkładu epoksydowego i działamy dalej, bo trzeba jeszcze zrobić te błotniki, do których już wzmocnienia mamy nowe. Rafał to wszystko naprawi i potem lakierujemy w oliwkę i zaczynamy w końcu ten pojazd składać. Także zapraszam na dzisiejszy odcinek, a ja uciekam.
Krótkie przypomnienie oczywiście o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Warto, żebyście weszli, zobaczyli, ile będzie kosztowało ubezpieczenie dla waszego samochodu, bo może się okazać, że znajdziecie tam najlepszą ofertę. Tym bardziej, że korzystając z linku, który znajduje się pod spodem, dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych zwrotu. Więc sprawdźcie, ile będzie kosztowało ubezpieczenie waszego samochodu.
No dobrze, wjeżdżamy do Francji. Ostatnie sto pięćdziesiąt kilometrów i zakupy. Nie wiem, jak ja to wszystko zmieszczę na pokładzie mojego busa, bo biorę bardzo dużo. Zresztą zobaczycie sami.
Co kilka miesięcy jeżdżę do Francji po części. Wielokrotnie pytaliście, jaki jest tego sens w dzisiejszych czasach, kiedy wszystko można zamówić kurierem. Otóż wiele rzeczy rzeczywiście zamawiam zawczasu i przychodzą one do mnie paczkami kurierskimi. Jednak jest sporo rzeczy, o których przypominam sobie dopiero na miejscu, kiedy zobaczę je na półce, lub też nie przypominam sobie wcale i muszę zamawiać je potem kurierem.
Proszę bardzo, mosty tylne, przednie, po remoncie, przed remontem, różne inne części karoserii, skrzynia biegów z reduktorem, silniki, całe jeepy, skrzynie i wiele, wiele różnych innych części. Nowy blok silnika, nie ma problemu. Jeszcze w konserwacji. No ale trzeba wiedzieć, że jest to blok typu powojennego, czyli na koła, nie na łańcuch.
No i słuchajcie, przyjechałem tutaj między innymi po przyczepę. E, to jest oryginalna drugowojenna przyczepa Willys M B T. E, bo były też produkowane przez Bantama, ale to jest akurat Willys. Na resorze, na resorze z Forda. No więc to są oryginalne przyczepy, które po wojnie były używane przez armię francuską. Ja zlecenie na taką przyczepkę dostałem. Będziemy musieli ją do końca roku jeszcze odrestaurować, co jest, wydaje mi się, wykonalne. I słuchajcie, ja tutaj pamiętam, jak cały tutaj rząd był tych przyczep i to była jedna na drugiej, a teraz zostało pięć sztuk i ta jest najmniej zła. Najmniej zła, to znaczy, że ma niestety dziury, ma przeróbki francuskie, takie jak inne światła, już na dwadzieścia cztery wolty, ale ogólnie się nadaje do tego, żeby ją odrestaurować, ponieważ jest oryginalną drugowojenną przyczepą. Swoją drogą,
Te rysory są takie same jak w Fordzie G P W z przodu. A my dla Patryka potrzebujemy takich resorów. A ja do tej przyczepy mogę dać resory mm, Willysowe, które bardziej tutaj by pasowały. A tutaj te resory fordowskie trafiły po wojnie w ramach jakiegoś serwisu. Także wydaje mi się, że kolejny temat rozwiązany. Ja tą przyczepę muszę tutaj rozebrać, ponieważ przyjechałem swoją Toyotą i to musi się do środka zmieścić. Robiłem już takie rzeczy. Trzeba niestety odkręcić oś, światła i błotniki i prawdopodobnie jeszcze oczko. Nie pamiętam teraz, ile to ma długości, ale sobie zmierzę na kroki. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć stóp, czyli dwa siedemdziesiąt. No to hak będzie musiał być zdjęty niestety, ponieważ w busie mam po podłodze tylko dwa pięćdziesiąt. Myślałem też o tej. Też nie wyglądała źle, dopóki nie zobaczyłem, co się dzieje pod spodem. A te pozostałe niestety już mają podłogę wymienioną na nieoryginalną, bo też pewnie przegniła. Proszę, tutaj jakieś tabliczki znamionowe francuskie. Tak, także tutaj są już podłogi wymienione, a ta, którą biorę, ma tą podłogę oryginalną, trochę yy, niestety zużytą. No ale podejrzewam, że tutaj tylko w tym miejscu one z dwadzieścia lat sobie stały, te przyczepy, także, także będzie trzeba się nimi zająć. Tutaj na przykład było miejsce na koło zapasowe do przyczepy. Tutaj pewnie też jakieś różne elementy. Tutaj tabliczka francuska. To będzie trzeba odciąć, to kółko wymienić. Ręczny jest oryginalny, wojenny. Koła do wymiany. Tak to wygląda. Silniki do Muta, do M trzydzieści osiem A jeden. Co to jest za podwozie? Od autokara. Takiego z kabiną nad silnikiem. A tu half track. Zniszczony. Ale half track.
O, piękna kombinacja Willysa z czymś innym. Nie wiem z czym, ale pod spodem jest Willys. Zobaczcie, jest deska, zegary. Nie ma schowka, to może nawet ślad jest. A nie, C J jakiś. To jest jakiś C J. To nie szkoda. G M C. I co to było za G M C? A, to był ten warsztat mobilny. No, bardzo rzadka wersja. Bardzo rzadka wersja. Ja widziałem może ze dwie sztuki. No nieźle. Half-traczkę też bym sobie zrobił kiedyś. Ale może innego i innym razem. Tutaj chyba wersja z radiami. I widzę, że też z wieżyczką do karabinu. Całkiem fajna. Tutaj parapet na skrzynki do trzydziestki. Do karabinu maszynowego. No ale to już jest tylko baza do, do tego, żeby zbudować coś nowego na podstawie tego, co tutaj jest, bo jak widać jest mocno, mocno niekompletny. I strażacki G M C. No i wróciłem z Francji. Przywiozłem części dla Patryka. Yy, w zasadzie pięćdziesiąt procent tego, co kupiłem tam, mimo tego, że yy, jeżeli chodzi o objętość tych części, to może nie jest to pięćdziesiąt procent, ale pięćdziesiąt procent na pewno na fakturze to są części Patryka. Yy, no i co? Yy, są części do silnika, bo silnik też musimy ruszyć, żeby to się w najbliższych miesiącach jednak zadziało. Mamy piękne tłoki z oczywiście ze sworzniami. E, tłoki są oczywiście nowe. Do tłoków mam, do tłoków mam pierścienie. Na piąty szlif to robimy. Także jest komplet pierścieni. No i mamy tak. Nowe zawory. Wydechowe i ssące, czyli osiem sztuk. Do zaworów mam też nowe prowadnice.
Też ssące i wydechowe się różnią. Mamy podkładkę na wałek rozrządu. Mamy tutaj panewki korbowodowe i wziąłem dwa rodzaje. Wziąłem standard, przepraszam, standard i na szósty szlif, dlatego że albo będziemy cofać ten wał, napawać do standardu, albo wykorzystamy ostatni szósty szlif na wszystkich panewkach i tą jedną, no w sumie dwie panewki, tak, ale to, to na tym ostatnim cylindrze, tam gdzie ten czop przekroczył szósty szlif, to może na przykład tam będzie dorabiana customowa panewka, więc wtedy te na szósty się przydadzą. I panewki główne też mamy tutaj. One, słuchajcie, tu tak wyglądają. Z przodu jest taka z kołnierzem, a po środku i z tyłu są proste. Nowy wkład filtra oleju, bo obudowę mamy. Mam też na przykład zestaw śrub i szpilek do głowicy. Mam też panewkę na wałek rozrządu w bloku. No i różne małe rzeczy, takie jak na przykład no, już pod kątem montażu silnika mam nowe poduszki. Mam jakieś elementy tutaj typu zaślepki do bloku, bo oczywiście one też wszystkie trzeba by było wymienić, broki. Co tu jeszcze? Elementy od odmy, szpilki do wału korbowego, żeby zamocować koło zamachowe. O kole zamachowym też za chwilę powiem, bo z tego też mam jakiś mały materiał. Tulejki do montażu prądnicy. Nawet świece już, słuchajcie, kupiłem i wszystkie zaślepki do magistrali olejowej. Co dalej? Będziemy już składać teraz nadwozie, więc uszczelka do, do ramki szyby. A, do silnika oczywiście też komplet uszczelek. To też jest bardzo ważne. Będziemy uzupełniać układ hamulcowy, będziemy łączyć sprzęgło, będziemy znowu tutaj elementy układu hamulcowego montować, zamki tylnych schowków, bo też będziemy już te części nadwoziowe składać, uszczelka do przedniego schowka, śruby do felg, jakby zabrakło. Nawet mam komplet śrub do mocowania sprzęgła do koła zamachowego. Są przewody elastyczne, hamulcowe, jest starter nożny, czyli to nam uruchamia rozrusznik za pomocą nogi kierowcy, bo to też będziemy w nadwoziu montować. Zestaw montażowy do przewodów hamulcowych, już jakieś elementy sprzęgła, sprężyny, cięgna, takie kapturki na wentyle, jakbyśmy składali koła.
Sporo takich drobnych rzeczy. Co my tu jeszcze mamy? Przelotkę do linki sprzęgła, zestaw montażowych wkrętów do tej uszczelki pod ramę szyby. I na sam koniec, żeby nie przyciągać, mamy komplet sprzęgła. Rozmawialiśmy o tym sprzęgle i ja zdecydowałem, że w końcu weźmiemy gotowy zestaw z nową tarczą, żeby się nie bawić z tamtą starą, bo ona naprawdę już była rozdygotana. I nowy docisk, ale tego starego stylu, czyli trójramiennego, a nie słoneczko. Dzięki czemu wiemy, że będzie to pracowało tak jak fabryczne. Jest nowe, nie musimy się bawić w regulację, yy, która mogłaby się nie powieść przy, w przypadku tamtego docisku, więc wiemy na pewno, że będzie to dobrze działać. I znowu wracając do koła zamachowego, mam też tutaj nowy wieniec, dziewięćdziesiąt siedem zębów, czyli będziemy mogli też jakoś zacząć tym silnikiem e, obracać. I tutaj odsyłam Was do materiału e, z kołem zamachowym, które zostało poddane obróbce i będziemy mogli je montować razem z tym wieńcem.
Koło zamachowe trafiło do naszego zaprzyjaźnionego zakładu obróbki z Krewoniem. Na pewno pamiętacie pana Jana, to on stoi za naprawionymi bębnami hamulcowymi Patryka Forda. Przetoczenie koła zamachowego polega na wyrównaniu powierzchni, z którą współpracuje tarcza i docisk sprzęgła. Pan Jan najpierw wytoczył specjalny przyrząd imitujący tylną część wału korbowego. Ułatwiło mu to prawidłowy montaż koła w uchwycie tokarskim. Następnie zabielił, czyli w zasadzie splanował powierzchnię roboczą koła. Potem zwrócił uwagę na to, że przylgnia, na którą później trafi wieniec zębaty, też jest nierówna. Dzięki pomocy czujnika zegarowego widać, jak duże bicie ma powierzchnia koła zamachowego podczas obrotu. Za pomocą noża tokarskiego pan Jan usunął cztery dziesiąte milimetra powierzchni czołowej koła. Po kilkudziesięciu minutach koło było gotowe na kolejny etap, który polega na założeniu właśnie wieńca zębatego.
Słuchajcie, na materiale z Francji wspomniałem o tym, że kupiłem przyczepkę do Willysa, do innego projektu i wspomniałem coś o resorach, które są w, w tej przyczepie. No i właśnie, są to resory fordowskie. Zobaczcie. Ja tą przyczepę musiałem zdemontować do tego, żeby rozmontować, żeby, żeby ją wcisnąć do busa, ale mamy tutaj dwa piękne przednie resory typu fordowskiego, czyli z tymi obejmami e, i ścięte we właściwy sposób pióra. Trzeba je rozebrać i zregenerować, ale generalnie załatwia mi to problem e, Patryka resorów. Ja do tej przyczepy dokupiłem jeszcze jeden komplet resorów oryginalnych e, Willysowych, żeby tutaj zamontować.
Więc, yy, yy, że tak powiem, przyczepka yy, nie traci, bo ma resory, bo dokupiłem, a yy, z tego projektu odkupujemy te resory i dajemy do Forda G P W dla muzeum, więc już problem tych resorów na szczęście mamy rozwiązany. Te przednie muszę tylko, przepraszam, te tylne muszę tylko dać do e, kowala, na którego też już jestem umówiony od kilku tygodni, ale po prostu nie zdążyłem przed urlopem ich zawieźć. E, Także tylne resory zostaną trochę spłaszczone, bo za bardzo są bananowe. No i będziemy mogli w końcu na czymś ten samochód postawić. Mam na myśli oczywiście mosty na resorach na ramie, bo jeżeli chodzi o opony, no to tutaj dalej stoimy, chyba że Patryk rzeczywiście się zdecyduje na te azjatyckie, przynajmniej na jakiś czas. Ja kupiłem teraz dwie ostatnie sztuki Firestone'ów. Niestety potrzebuję ich do innych projektów, więc z oponami jeszcze będzie problem. Ale przynajmniej mamy już resory, także te dwa i to, co tutaj jest, i będziemy mogli to w końcu zacząć montować. Więc teraz wrzesień i październik to będą naprawdę bardzo grube, fajne miesiące, jeżeli chodzi o projekt Forda G P W dla muzeum, bo jest w końcu co robić. Możemy robić silnik, możemy e, lakierować e, i montować ramy i podwozie i nadwozie. E, to chyba się odbędzie w następnym tygodniu, chociaż chyba jeszcze epoksyd będzie w tym. E, I możemy e, zacząć właśnie działać z takimi rzeczami jak podwozie, możemy zacząć działa-, y, składać tak naprawdę nadwozie, do którego też już y, wszystko mamy. Rafał teraz akurat robi przy innym projekcie, ale jak tylko wróci tutaj nadwozie, no to wraca i po polakierowaniu ramy i karoserii składa błotniki, e, ym, lakierujemy to wszystko, fotele jeszcze trzeba zrobić blacharsko i będzie można w końcu ten samochód składać. Także ja się bardzo cieszę, bo y, mamy co robić i ciśniemy i projekt Forda G P W dla muzeum idzie do przodu, dlatego mam nadzieję, że i Wy, i Patryk będziecie zadowoleni.